Popraw się. Wiem, ale nie umiem. Postaraj się. Nie mam już sił. Ogarnij się. Tyle razy już próbowałem. Domyślasz się, kto to? Nie chcę nawet wiedzieć. Otwórz. Udam, że mnie nie ma. Otwórz. Bądź odważny. Dobry.
Dzień dobry, proszę, proszę.
Dziękuję.
Do widzenia.
Ja pierdolę. Co mam kurwa zrobić teraz? Ja pierdolę. W tej chwili znajdź pracę. Gdzie ja ci kurwa znajdę pracę? Nie znajdę żadnej pracy, kurwa. Nie mam siły, kurwa. Ja pierdolę. Czas płynie. Ogarnij się. Kurwa mam. Dobry.
Siemasz, wiesz, o co chodzi.
Jasne.
Poradzisz sobie?
Nie ma problemu.
Się buja, frajer, kurwa. Skończyłem! Za dobrą pracę. Kurwa, co tu ma być? Cisza? I'm mrur.
Policja, otwierać! No stary, otwieraj, to ja!
Weź mnie tak nie stresuj, ty chcesz, żebym zawału dostał?
Stary, żartowałem. Czego ty masz się tak bać?
No, wszystko ci opowiem, chodź na górę.
Co to jest?
Oj, zostaw to.
Co ty się znowu wpakowałeś? Co to jest?
Oj, nic się nie wpakowałem, zostaw to.
A zresztą sam zaraz zobaczę.
Zostaw.
Ale się wjebałeś.
Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić.
Mój szef szuka pracowników. Ja cię mogę nauczyć.
Ja nie prędko się uczę.
Ale dawaj się ogarnij.
Teraz.
No na co ty masz czekać?
Nie chce mi się tam iść. No idź, masz szansę. Idź.
No i to wszystko, stary.
Dzięki, naprawdę zajebiście.
Nie. Dobra, ja idę ogarniać dalej. E, pod koniec dnia dostaniesz dniówkę, więc się nie martw.
Nie martw się. Się nauczyłem, że sam się sobie dziwię, no.
Widzisz, stary, jak chcesz, to potrafisz.
Edziu, chodź na piwko.
Nie, stary, jutro musimy być w pracy.
No chodź, no zobacz, sklep tu mamy pod nosem, no nie pójdziesz ze mną na piwo.
Nie, stary.
Pierwsza dniówka, no chodź, ja stawiam, no po starej dobrej znajomości.
Stary, wiesz, że nie.
Chodź, no jedno piwko i do domu, no przecież krzywdy ci nie zrobi, kaca nie będziesz miał, no na lepszy sen, chodź. Chodź, piwko.
No dobrze.
Zdróweczko. I wiesz, kurwa.
Trochę się zrobiłem, wiesz?
No widzę, kurwa, ale to dobrze. Ale okularki to masz, kurwa. Daj mi tutaj przymierzyć na chwilę. Kurwa, skąd ty, że się wytrzaskał?
No uważaj, od siostry dostałem.
Od siostry. <laughs> Chyba zakonnej ten.
No weź, przestań.
Kurwa, ale co, pedalskie jakieś, weź te schowaj, kurwa.
No już chowam, żeby nie było.
No. Chodź, chodź, chodź. Ej, ja mam, ja mam do ciebie pytanie. Za, za kim jest?
Serio!
Daleko, kurwa.
Warszawa! Warszawa, Warszawa! C W K S Legia! Warszawa, Warszawa! Warszawa! Warszawa, Warszawa! C W K S Legia!
Warszawa, Warszawa.
Warszawa! Ej!
Posergały, kurwa. Ty, Eziu. Kurwa. Zobacz, zobacz co tu leży, kurwa, jaka czapeczka, ty. Ja ją, kurwa, biorę. Edek, co z tobą, kurwa, ty? Zobacz, jaką mam czapkę, zobacz, kurwa. Patrz, jak wyglądam. Lepiej niż w tych twoich, kurwa, okularach chujowych. Ty, no wstawaj, kurwa, weź, co ja ci będę zbierał z podłogi? Wstawaj, kurwa, chodź tutaj. Chodź tu. Nie? Chodź tu leż, kurwa. Chuj, nie będę cię podnosił, kurwa. Chcesz leżeć, to chcę, kurwa. Leż, mnie nie wkurwiaj.
No wróć po niego. Kurwa. Szansy wróć. On ci pomaga. Poradzi sobie. Za dużo pijesz. Robię to, na co mam ochotę. Przyznaj się, masz z tym problem. Odpierdol się. To ty jesteś moim problemem!
Jestem zerem.
Chcę się zmienić.
Jestem zerem.
A chuj niech leży, kurwa.